Dostałem wiadomość prywatną i ogólnie tam pisało: ej, czemu ty nie nagrywasz takich dni, w których nie chce ci się trenować, w których nie chce ci się praktycznie nic robić, albo takich dni, gdzie opuszczasz treningi. Nie chcę, żeby to dziwnie zabrzmiało, ale ja nie mam takich dni. Przez ostatnie 20 miesięcy, przez ostatnie kilka lat nie miałem ani razu tak, że mi się nie chciało zrobić treningu. I tak, miałem tak, że byłem zmęczony i na przykład, no, byłem po prostu zmęczony na treningu, ale nigdy nie miałem tak, że chciało mi się opuścić trening i że opuściłem trening. Jedynie kiedy opuszczałem treningi, to było, jak miałem wyjazdy, jakby jak gdzieś jechałem po prostu. Wtedy nie miałem ze sobą ciężarów, dlatego nie byłem w stanie zrobić treningu, nawet jeżeli bym tego chciał. Pamiętam, jak miałem z 12 lat, to był 2022 rok i wtedy przestałem trenować na kilka tygodni, do takiego jednego miesiąca, coś koło tego. I nie dlatego, że mi się nie chciało, tylko dlatego, że dosłownie nie lubiłem trenować. Miałem tego dosyć. Pamiętam, jak miałem 13 lat, to non-stop 7 razy w tygodniu trenowałem przez cały rok i jedynie kiedy opuściłem trening, to właśnie wtedy, kiedy miałem wyjazd i nie chciałem jechać na ten wyjazd, bo to było do innego kraju. No niestety, no musiałem pojechać. Opuszczanie tych treningów nie było przeze mnie. Bardziej przez to, że czasami czasu nie miałem. Przez ostatnie 10 miesięcy za bardzo nie miałem czegoś takiego, że nie chciało mi się danego treningu zrobić, ponieważ byłem po prostu za leniwy, czy cokolwiek. To przez to, że albo nie miałem czasu i byłem na wyjeździe, albo przez to, że nie miałem po prostu czasu. Nigdy za bardzo nie opuszczałem treningów, tylko dlatego, że nie chciało mi się ich robić. Jedna z najlepszych rzeczy, jaką możecie robić, żeby nie opuszczać treningów, bo dużo osób tak ma, też po internecie widzę, że dużo osób tak ma, że na przykład zaczynają trenować przez te kilka miesięcy, no i później jak przestają po tych kilku miesiącach z jakiegokolwiek powodu, to później trudno im do tego wrócić. Ja ogólnie też dużo razy tak miałem przez ostatnie 5 lat, podobnie miałem, podobne sytuacje. Najlepszym sposobem na to jest po prostu zaczynanie od liczenia dni. Ja zawsze liczyłem te dni. Wtedy bodajże liczyłem do 100, przestałem liczyć na ten miesiąc i wtedy znowu zacząłem trenować, wróciłem do tego wszystkiego, do kalisteniki i do kalisteniki z ciężarem. To zacząłem znowu liczyć dni od pierwszego dnia i doszedłem do 400 dni. I tym razem jak przestałem liczyć dni po tym roku, trochę więcej niż rok, to nie przestawałem trenować, po prostu zacząłem wstawiać do internetu i dlatego przestałem liczyć te dni, bo wtedy to już nie miało sensu. No i po kolejnych miesiącach znowu zacząłem liczyć te dni, no i teraz jesteśmy na dniu 360, 370 coś, nie pamiętam. Liczenie dni i patrzenie później na te wszystkie dni, co danego dnia robiliście i tak dalej, jest na pewno lepsze niż po prostu gadanie jakiejkolwiek motywacji cały dzień i życzenie się motywacji i tak dalej, bo to nie ma sensu. Mi to pomogło i nie musiałem się za bardzo martwić o jakiekolwiek opuszczone dni. Także jak możecie, to polecam sobie właśnie coś takiego zrobić. Nawet w zeszycie napisać po prostu dni i codziennie wpisywać sobie tam treningi. Kiedyś chyba już o tym mówiłem, ale nie zaszkodzi powiedzieć o tym drugi raz.
Co ciekawe, to myślę, że jak teraz bym popuszczał treningi przez następny miesiąc lub 2 miesiące, to nadal byłbym silniejszy niż wtedy, kiedy miałem z 14-13 lat. Czym dłużej trenujecie, tym ciężej jest ten cały progres stracić. Max kilka tygodni i po takim nietrenowaniu przez 2 miesiące miałbym tą całą siłę z powrotem i mógłbym progresować tak samo, jak to robiłem wcześniej. Reasumując, liczenie dni pomaga jakby z tą całą perspektywą nad tymi treningami, co może być jeszcze lepsze niż pisanie na kartce ciężaru, jakie używacie i co tam robicie na tych treningach, to jest chyba nagrywanie tego wszystkiego, bo wtedy jakby macie dosłownie wszystko nagrane. Jakbym mógł coś poprawić, to na pewno bym zaczął nagrywać wszystko, odkąd tylko zacząłem trenować, bo wtedy bym widział jakby cały progres, a nie tylko numery na kartce. Będę kończył. Dzisiaj jest piątek, 14 i dlatego ten film teraz wychodzi. Wcześniej filmy nie wychodziły w tygodniu, bo nie miałem czasu. Widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie. Do następnego.